Czy już po jednej lampce wina wazopresyna u mężczyzn, hormon odpowiedzialny za więź po intymnej relacji, spada na tyle nisko, by utracić więź z partnerką? Odpowiadam, kochani, na to pytanie zadane mi na kanale YouTube i zapraszam Was w bio, jak klikniecie na mój link, tam przejdziecie do kanału Dekoduj Narcyza, gdzie mogę zamieszczać więcej materiałów i treści dostępnych dla Was, jak również źródeł książek, z których korzystam. No cóż, przejdźmy do tego ciekawego tematu. Oczywiście, jeżeli chodzi o neurobiologię, nie od razu i nie natychmiast wazopresyna u mężczyzny spada i oksytocyna również u kobiety, ale jedna lampka wina, około 10-14 gram etanolu może nie wystarczyć oczywiście, by istotnie zahamować oksytocynę lub wazopresynę u zdrowej osoby. Jednak jeśli nawet już małe dawki mogą wpływać na delikatną równowagę układów neurohormonalnych, zwłaszcza gdy więź dopiero się buduje, gdy kontakt jest emocjonalnie intensywny lub osoba ma niską tolerancję alkoholu. Próg, przy którym zaczynają się zmiany neurobiologiczne, to jest 1-2 jednostki alkoholu, czyli 1-2 kieliszki wina. Mogą one zredukować aktywację receptorów oksytocyny i wazopresyny, nawet jeżeli poziom hormonów nie zmienia się znacząco. Najbardziej wrażliwy jest tutaj układ mężczyzny. Tu jest uwaga dla pań. Jeżeli poważnie chcecie traktować tą relację, a bawicie się w zbliżenia pod wpływem alkoholu, to istnieje zagrożenie, że mężczyzna nie zbuduje z wami więzi, ponieważ spadnie mu mocno wazopresyna i on po tej relacji intymnej nie będzie odczuwał potrzeby powrotu do was. Hormony. Hormony nami rządzą. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ układ mężczyzny jest najbardziej wrażliwy, bo wazopresyna spada tutaj szybciej i silniej. Silniej niż u nas oksytocyna. Dlatego tak ważne jest, aby podchodzić do związków i budowania związków świadomie. W następnym filmie powiem więcej na ten temat, jeżeli chodzi o spadek oksytocyny, jak to działa u kobiety, jak to działa u mężczyzny. Zagłębię się w ten temat bardziej intensywnie. Przygotowałam go dla Was, ale będę mówiła po prostu o biologii więzi u kobiety, o tym, jak alkohol z oksytocyną działa i że jest to pułapka poznawczo-emocjonalna i jak ten neurohormon przywiązania oksytocyny zadziała i wazopresyny u mężczyzny i u kobiety. Także zapraszam Was, kochani, ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Zaczynamy troszkę mówić już o budowaniu relacji. Jak wiecie, nie jestem psychologiem ani psychiatrą. Pasjonuję się od 2 dekad neurobiologią i neuropsychologią. Zgłębiam ten temat bardzo intensywnie, bo po prostu jest to moja pasja. A ponieważ przeszłam, przeżyłam, doświadczyłam zawłaszczenia narcystycznego i byłam zszokowana tym, co dzieje się z moim ciałem, pomimo tego, że chciałam się już rozstać, Pewne rzeczy wymknęły się zupełnie spod kontroli, nie rozumiałam, co się dzieje. Kiedy zaczęłam zgłębiać to i analizować i wyzdrowiałam po tym, uleczyłam się w sposób, który tak naprawdę dzięki temu, że zdobyłam większą wiedzę w tym obszarze, zaczęłam dzielić się tym na kanale. I jestem pełna zdziwienia i zdumienia, jak wielu z Was również przeżyło podobne rzeczy i dziękuję mi za to, że dzielę się tą wiedzą. Cieszę się, że to w jakiś sposób może dodawać Wam też siły i otuchy w odbudowie siebie, że nie oszaleliście, nie zwariowaliście, jesteście jak najbardziej normalni, po prostu huśtawka hormonalna robi z człowiekiem totalny Armagedon. Trzymajcie się, kochani, ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.